Witam Państwa. Dziś wraz z kartami Tarota odpowiemy na kilka pytań dotyczących zaginięcia Iwony Wieczorek. Iwona Wieczorek, mając wówczas dziewiętnaście lat, z nocy z szesnastego na siedemnastego lipca, bawiła się ze znajomymi w klubie Dream na Sopockim Monciaku. Wiadomo, że doszło między nimi do kłótni. W finale dziewczyna wyszła sama z imprezy i poszła w stronę Gdańska. Trop za nią urwał się na pasie nadmorskim przy wejściu numer sześćdziesiąt trzy w Gdańsku Jelitkowie. Z zapisu monitoringu zauważono niezidentyfikowanego do dziś mężczyznę z ręcznikiem, który idzie za Iwoną. Sprawa Iwony Wieczorek pozostaje nadal nierozwiązana. Kto sieje żal, będzie zbierał gniew. Seneka młodszy. Iwona Wieczorek w kartach jawi się jako osoba w gruncie rzeczy powściągliwa i pełna nadziei. Miała dobrą intuicję. Dążyła do celu za wszelką cenę, przez co często w życiu mijała się z prawdą. Ostatecznie zgubiła ją sztywność przekonań i brak zdrowego rozsądku. Nie. I zmarła następnego dnia od zaginięcia. Bieg wydarzeń przesądził o tym, że morderstwo było szybko zaplanowane. Najpewniej nie. Jeżeli nawet, to była to świeża znajomość, osoba, która pojawiła się zaraz po konflikcie, a to, co ją zbliżyło w stronę oprawcy, to ślepy impuls i lekkomyślność. Tak, byli zdeterminowani, zorganizowani i od początku mieli złe zamiary, które jednak potrafili zatuszować tak, aby nie budzić podejrzeń. Żadna. Była to osoba obojętna i nie mająca żadnej kontroli nad wydarzeniami. W wyniku jakiejś plotki, która wyszła ze strony innej kobiety, sprawcy zwrócili uwagę na Iwonę. Od samego początku dopuszczali do siebie konieczność odebrania jej życia i zrobili to w momencie, kiedy sprawy przybrały kierunek odwrotny do zamierzonego. Jednak nie było to stricte morderstwo na tle seksualnym. Motyw kobiecy jest tutaj o tyle istotny, że fakt działań jakiejś kobiety doprowadził sprawców do Iwony, w konsekwencji czego poniosła śmierć. Nie. I to za sprawą przeszkód wrogiego otoczenia, które pośrednio zna sedno tej sprawy i samych sprawców. Najpewniej jeszcze komuś formalnie związanemu z tą sprawą w jakiś sposób było na rękę, by jej nie odnaleźć.
Na dzień trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku miejsce nie jest jeszcze dokładnie znane, gdyż zostało przeoczone przez nadmierne pobudzenie i tempo poszukiwań. Jeżeli kiedykolwiek to miejsce zostanie odkryte, to w dalszej przyszłości. Osoba, która bezpośrednio odebrała jej życie, nadal żyje. Jeden ze współsprawców odebrał sobie życie, wieszając się. A to, czy zostaną im postawione zarzuty, zależy od zdarzeń, które w najbliższych dniach będą miały miejsce. Tak, więcej niż jedna z osób jej otoczenia ma wiedzę o tej sprawie. Jednak w tej kwestii panuje zmowa milczenia. A to nie są przypadkowe osoby, oni wszyscy są poniekąd zamieszani w intrygę, która doprowadziła ostatecznie do jej śmierci. Choć tym osobom nie grozi sankcja prawna, to jednak w obawie przed działaniami policji, sądem, a przede wszystkim społecznymi szykanami zdecydowali się milczeć. Jej ciało znajduje się bardzo blisko miejsca zamieszkania, w okolicy, którą ona znała. To miejsce zostało spontanicznie wybrane przez sprawców, acz można uznać, że jej ciało jest dobrze ukryte. Media w części ustalonych kwestii wstrzymują się od głosu. Ogółem całość tych działań jest prowadzona bardzo instynktownie. Wrogość, która ją dosięgnęła, odebrała jej nadzieję. Była samotna w problemie, który ją przerósł. Jednak do pewnego momentu miała nadzieję, że jednak ujdzie z życiem. Ostateczne potwierdzenie jej śmierci o tyle przyniesie ulgę najbliższym, że uspokoi obawy, jakoby wciąż gdzieś cierpiała. Jednak poczucie braku kontroli nad działaniami mediów i służb oraz brak konkretnych wyników tej pracy będzie znacząco dawał się we znaki, powodując pasywność. Ostatecznie w tej sprawie wiele rzeczy do końca będzie budziło wątpliwości, gdyż wszystkie wątki tej sprawy nie zostaną ostatecznie wyjaśnione na tyle wiarygodnie, by dali im wiarę. Według kart wcześniej nie mieli krwi na rękach. Działali pod wpływem pobudzenia. Przeznaczenie rozdaje karty, a my tylko gramy. Arthur Schopenhauer.